Siemaneczko ziomeczki, z tej strony mister Masiana, a to jest poradnik do Minecraft Pocket Edition z wersji zero dwanaście jeden, w którym pokażę wam właśnie, jak obsługiwać się tymi wszystkimi nowościami, które dodał nam tutaj Mojang, ze względu na to, że wiele osób z was nigdy nie grało w Minecrafta na komputerze i nie wie właśnie, mm, jak to wszystko tutaj ogarnąć, a więc zapraszam do oglądania.
I'm not a fan of puppeteers, but I've a nagging fear someone else is pulling at the strings. Something terrible is going down through the entire town, wreaking anarchy and all it brings. I can't sit idly, no, I can't move at all. I curse the name, the one behind it all. Discord, I'm howling at the moon. In the middle of a summer afternoon. Discord, whatever did we do to make you take our world away?
Okej, zacznijmy od tego, że jak widzicie, są tutaj takie płaty śniegu. Mm, to akurat nieistotne, dodał tutaj nam Mojang przy okazji. Powiem tutaj rzeczy, których nie powiedziałem, kiedy pokazywałem wam tą mm, najnowszą wersję na poprzednim filmie. Otóż, jak widzicie, są te płaty śniegu. Co jeszcze jest nowego? Zapomniałem o jednej bardzo ważnej rzeczy, mianowicie pokazać wam golemów, dokładnie. Mm, już wam je pokazuję, tylko się szybko przeniesiemy na mapkę flat. No i jesteśmy... Już teraz mamy tutaj dwa rodzaje golemów. Pierwszy z nich to jest, może zacznijmy od bałwana. Pierwszy z nich to jest właśnie bałwan. Niestety on tutaj słońce, ale dobra, walić to, pokażę wam po prostu, jak się go buduje. Otóż stawiamy dwa klocki śniegu na sobie i dajemy na to dynię. A jednak się nie pali, powinien się palić, ale dobra. Mamy tutaj naszego bałwana, który yy, będzie nas tutaj bronił. Nie wiem, dlaczego nas teraz nie broni. Na Minecrafcie na komputer on pod sobą stawiał mm, śnieg, kiedy chodził. Tutaj jak widać tego nie robi. I słyszałem od y, niektórych osób, że ten bałwan rośnie po czasie. Ja nie wiem, nie, nie, nie sprawdzałem, ale może tak być, że on właśnie urośnie wam, y, kiedy trochę z nim pobędziecie. On w tym czasie nie zginie. Lecimy dalej. To sobie zniszczę w ogóle. Mm. Teraz zajmijmy się golemem żelaznym, czyli właśnie tym większym, silniejszym. Otóż, żeby go zrobić, stawiamy właśnie o tak, taki niecały plus, czyli tułów i dwie ręce, a na to dajemy dynię. No i jak widzicie, powstał nam golem żelazny, który właśnie nas będzie dużo efektowniej bronił. Nawet nie wiem, czy ten bałwan nam, nas broni, nie, on nas broni, ale golem żelazny nas broni, kurde, dużo lepiej nas broni w tym wersji zero dwanaście nie da się przesunąć ekranu, bo on zawsze ten gościu coś kładzie, no i to jest wkurzające. No ale jak widzicie, mamy tutaj nasze dwa golemy. No i właśnie tak one tutaj wyglądają. Teraz wam jeszcze pokażę różne inne ciekawostki, mianowicie, że jest tutaj deszcz, że jest tutaj śnieg, no i właśnie różne inne rzeczy, ale nie mam niestety tego w grze, nie będę tego szukał. Pokażę wam screeny, które dostałem od e, pewnych właśnie ziomków, nie pamiętam od kogo, ale od kogoś tam sobie ściągnąłem e, z mojej grupy masełka, także znowu małe cięcie.
No i tutaj, jak widzicie, mamy naszego małego zombiaczka na kurczaku. To jest właśnie, to są właśnie te nowości. Następny screen mamy kościotrupa w złotej zbroi jeżdżącego na pająku, co jest w ogóle dziwne. Następny screen mamy zombiaka w złotej zenchantowanej zbroi. No i następnie mamy zombie villagera. Nie wiem, czy mówiłem, że są zombie villagerzy, nie, chyba nie mówiłem, ale są zombie villagersy, villagery. Możemy je z powrotem ożywić, nieco zapomniałem jak, nie wiem, tam powiem w tym odcinku, ale teraz mi się po prostu nie chce tego sprawdzać, nie, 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 nie przygotowałem się, przepraszam, przepraszam. No taki, no jestem. Mm, dobra, czy coś jeszcze miałem wam tutaj pokazać? Mm, poczekajcie chwilkę. No, jeszcze jest taka tutaj mała ciekawostka, że po prostu jest animacja przy zmianie broni, jak widzicie, no tak chowa ją i podnosi. Też jeszcze tutaj dodali takie coś, już wam pokażę, tylko najpierw muszę to zbudować, kurde. Nie ten przycisk, wyszedłem sobie z Minecrafta i mi się z powrotem zresetowało. Właśnie te ustawienia się z powrotem mm, resetują, kiedy właśnie wyjdziemy z gry. Tu wam pokażę już, że... Oj, nie wiem, czy to nie jest przypadkiem za głośno, ale co tam... Tu wam pokażę właśnie, że kiedy wchodzimy po drabinie lub po lianie, to są właśnie odgłosy wchodzenia, słuchajcie. Pogłośnię sobie teraz. No i jak widzicie, są odgłosy chodzenia po właśnie drabinach i lianach. Nic takiego. Też kiedy kopiemy, to właśnie ro- rozwala się, nie tylko kiedy spadamy, ale też kiedy kopiemy, to właśnie się rozwala nasz, ro- rozpryskuje się, taki, taki jest po prostu particle. No i właśnie też jest ten taki minus, przynajmniej dla mnie, że szybciej kopiemy, no i właśnie czasami trudno to ogarnąć, takie kopanie bez przerwy. No jak widzicie, no czasami po prostu niszczy się ten klocek, którego my nie chcemy. No i właśnie to jest ten minus, że za szybko tutaj się po prostu kopie. A co do patrzenia z pierwszej osoby tam, kiedy tam na samym początku w czołówce, taką serię, jaką miał właśnie Blow, kiedyś Minecraft Blow, teraz to jest Blow, ale kiedyś Minecraft Blow nagrywał top dziesięć. Ja nie będę nagrywał top dziesięć, chciałem nagrać top no, pięć, top pięć, ponieważ mine, graczy Minecraft Pocket Edition jest dużo, dużo mniej niż Minecraft na P C. No i właśnie chciałbym taką właśnie serię zrobić. Napiszcie co w tym komentarzach, o, napiszcie co myślicie o takiej serii właśnie, że wy mi wysyłacie jakieś prace, a ja je ustawiam. Myślę, że ich powinno być gdzieś tak z dziesięć, ja bym wybrał właśnie tych pięć najlepszych. Myślę, że taka opcja jest ym, naj właśnie fajniejsza.
No i właśnie, jakbyście chcieli wysłać na taką pracę, to możecie już teraz zacząć, oczywiście też jakaś tematyka musi być, nie wiem, teraz wam o tym gadam, ale nie zastanowiłem się, o czym po prostu ma być ta tematyka. No będzie ona po prostu o zamkach. Zbudować jakiś fajny zamek, mm, najlepiej jakby był jakiś duży, chociaż, chociaż nie wiem, może lepiej gdyby było więcej w nim szczegółów. Wszystko zależy od was. Budujcie zamki, jakie tylko chcecie i wysyłajcie. Jeżeli nie wiecie jak wysłać, po prostu pobiera... Chwilka. Wchodzicie w ZArchiver, nie będę teraz tego pokazywał, w ogóle sobie wyjdę do menu głównego, menu, przepraszam, żeby po prostu, no, żeby, no tak po prostu, bo takim kaprys, nie? No i jeżeli chcecie właśnie mi wysłać mapkę, pewnie większość z was wie, ale jeżeli nie, no to po prostu nie będę tutaj wam teraz pokazywał, tylko wszystko powiem, że wchodzicie w wasz menedżer, menedżer plików, bo nie aplikacji plików, wchodzicie w Games kropka com, Mojang, Minecraft Worlds, przyciskacie swój folder, dajecie spakuj do pliku zip, ponieważ wysyłać na różne stronki da się tylko pliki zip. No i potem wklejacie na przykład na Mediafire albo ZipShare, gdzie tam tylko chcecie. Wysyłacie mi linka, oczywiście napiszecie swój nick, musicie swój nick napisać. Jeżeli chodzi o to, gdzie macie to wysyłać te mapki, to są trzy mm, opcje. Pierwsza opcja to jest, żebyście wysłali mi na wiadomość na wiadomość na YouTubie, na y, aplikacji YouTube się tego nie da zrobić, ale jest taka opcja na mm, przeglądarce internetowej, wejdźcie sobie przez przeglądarkę i tam macie opcję, dajcie po prostu dyskusja, to jest taka opcja i wysyłacie mi swój link z swoim nickiem. Druga opcja to jest, że wysyłacie mi na moim fanpage'u mister Maślana, na którym właściwie już bardzo, prawie w ogóle już tam nie jestem aktywny, jedynie tam tylko jeśli chodzi o pisanie z innymi i o właśnie, no teraz, teraz odbieranie mapek to będzie, ale ogólnie żadnych postów tam już nie wstawiam, ponieważ to nie ma sensu na grupie Masełkach jest, kiedy wszyscy, każdy może pisać, to jest dużo fajniej. Oczywiście zapraszam was na grupę. No a ta trzecia opcja to jest, żebyście mi napisali po prostu na priv, na Facebooku. Jeżeli ktoś ma mojego Facebooka, no to niech mi napisze. Jeżeli nie, no to przykro mi, ja nie tutaj nie podam, nie chciałbym mieć żadnego spamu, że teraz każdy mnie do znajomych zaprasza. No po prostu jak ktoś ma, to gratulacje, możecie mi tam wysłać, a jak nie, to wyślijcie mi albo przez przeglądarkę na dyskusji pod, na moim kanale, albo po prostu na fanpage'u. No i oczywiście piszecie swój nick i dajecie link, tylko tyle, nic więcej nie potrzeba. Ja te mapki sobie oglądnę, no i według właśnie mojego uznania zrobię top pięć najlepszych miejsc, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Też jeżeli ktoś by chciał, przydały mi się jakieś literki, jakiś jest tu w ogóle animator czy ktoś. Teraz właśnie tak pod koniec takie informacje są, właśnie już może ktoś to wyłączy, jeżeli oglądacie tylko mnie dla No po prostu dla zabawy, ale teraz właśnie szukam właśnie jakiegoś takiego animatora, co mi literki zrobi, takie pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, jakieś animowane, fajne. Ja to nie za bardzo nie chcę mi się w to bawić, bo zmieniam do tego poszczególnych programów. Mm, tak jak Blow po prostu ma swojego animatora, miał, bo już, już tej serii nie nagrywa, ale miał po prostu i tam ten animator robił mu własne yy, właśnie literki, które potem wklejał, yy, właśnie no autorskie literki takie animowane. Tylko że on robi od dziesięciu, ja potrzebuję takie od pięciu, jakby, jakby ktoś chciał zrobić mi takie literki, to niech się zgłosi, nie wiem, myślałem nad Fire Shadowem, ale nad Fire Shadowem to już jest Storm Shadow, ale on mówi, że już skończył z YouTube, więc raczej nie, ale no gdyby ktoś chciał mi zrobić takie literki, to bardzo chętnie oczywiście go pozdrowię. No i będę używał tych literek w mojej serii. No i właśnie, jeżeli się ktoś do mnie zgłosi, no to tak samo jak możecie wysłać mi te mapki, tak samo ktoś może mi zgłosić się, jeśli chodzi o te literki, tak samo je może mi wysłać. No właśnie przez dyskusję na moim kanale, mm, tak to się właśnie nazywa, nie że dyskusja, tylko tak ta opcja się nazywa, żeby napisać mi coś wiadomość na kanale, albo przez fanpage, albo przez prywatnego Facebooka. No albo w ogóle na masełkach możecie napisać, że robię literki dla Maślany, coś takiego, no i tam właśnie się do, do, do was, do ciebie lub no do kogokolwiek się tam zgłoszę i ktoś tak napisze, no i mm, te literki też muszą być jakieś fajne, nie jakieś byle jakie, pokaz slajdów, coś w tym stylu, nie, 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 jakieś fajne, ale ogólnie dosyć tego biadolenia na koniec, zawsze tak mam taki zwyczaj. Już kończę ten odcinek, tamten mi się renderował dwa dni, za co was przepraszam, no ale wiecie, no jakoś tysiąc osiemdziesiąt pikseli, trzydzieści F P S-ów i dwadzieścia minut filmu prawie, no to pff, w sumie ja mam taki stary chiński laptop, co wam mówiłem w którymś tam Q and A, ale film mam usunięte, dlatego w ogóle piszcie, czy chcecie Q and A, ja, dla mnie to jest, nie wiem właściwie, piszcie, czy chcecie Q and A, no, a tymczasem to nie będę jeszcze tego przeciągał, bo to już troszkę już trwa, tak myślę, no i w ogóle to komentujcie, bo co oceniacie. Ja się żegnam, na razie i cześć, hej!